Cześć! Dzisiaj chciałabym porozmawiać, opowiedzieć Wam właściwie o takich istotnych kwestiach, kiedy szynszyla już w domu macie. A więc taka cotygodniowa właściwie rutyna z nią związana, czyli sprzątanie. A oprócz tego chciałabym powiedzieć o tym, w jaki sposób przechowywać jej jedzenie dla szynszyli, żeby jak najdłużej było świeże i zdatne do spożycia w ogóle. No i przede wszystkim, żeby żadne jakieś owady tam się nie zalęgły. I ostatnia kwestia to będą też takie wydatki. U mnie to jest tak, co ja ile robię zakupy? Chyba raz na półtorej miesiąca. A więc ogólnie wydatki związane z szynszylami, ile to mniej więcej wychodzi, przynajmniej przy takim stadzie jak moje. No a oprócz tego, ile też, jakie są wydatki przy pierwszym zakupie szynszyli.
Szynszyle już czekają, tutaj Arktosica siedzi, Tuptuś się wychyla, więc chyba nie mogą się doczekać wybiegu. Ale zanim je wypuścimy, no to przejdziemy do moich pudełeczek, gdzie trzymam co. Troszkę się tego zbiera, dlatego ja mam na to takie skrzynki, które troszeczkę to chowają. Przy tej ilości szynszyli, którą mam, no to ja zamawiam z internetu, bo wychodzi to troszeczkę taniej, większej ilości i wolę to trzymać. Ważne, żeby nie było dostępu, <clears throat> przepraszam, do wilgoci. Tutaj mamy sianko, obok są też zioła. No tak jak powiedziałam, ważne, żeby nie było tutaj dostępu do wilgoci, żeby one były szczelnie zamknięte, no bo w innym przypadku mogą Wam się jakieś różne robaczki zalęgnąć. Tutaj są właśnie gryziółka. Ja zamawiam większą paczkę i są zawiązane taką gumką, a oprócz tego część jest jeszcze w tym pudełku przechowywana, żeby był łatwiejszy dostęp. <clears throat> Takie gryziółka ja zamawiam z internetu, tam jest chyba około kilograma, no i mi tak starcza to na jakieś półtorej tygodnia. Tutaj, o nie chcę się wyciągnąć, tutaj jest pudełko właśnie, w którym trzymam, jest na niby napisane, że piasek Vitpol, ale ja tutaj trzymam jedzenie podstawowe dla szynszyli. Jest to dokładnie o ta karma. Jest to jedna z takich bardziej polecanych ze względu na to, że po prostu te składniki są dla szynszyli odpowiednie, włókna jest wystarczająco dużo, no i taka jest powiedzmy dietetyczna, nie jest taka, nie ma też zbóż żadnych, ani owoców, to jest ważne. No i jest to granulat, także szynszyle sobie nie wybierają, co im bardziej pasuje, tylko zjadają wszystko jak leci. To jest ważne. Ma też taki zip na górze, który jest właśnie sprawia, że to jest w miarę szczelne, nie wietrzeje to jedzenie, nic się nie dostanie, ale to pudełko jest, wydaje mi się, lepsze troszeczkę, bardziej szczelne, dlatego ja sobie tak część przerzucam, no bo tego jest sporo. W tej drugiej części ja trzymam takie rzeczy higieniczne. Tutaj mam przesypany żwir dla szynszyli. Tutaj mam jeszcze takie, to w ogóle trzymam na formikarium kiedyś, żeby przerobić, ale to jest swoją drogą. Tutaj mamy sitko do przecedzania piasku. A tu jest piasek taki zupełnie czyściutki, nietknięty przez szynszylę. No bo tak jak wiecie, piasek można użyć kilkakrotnie, tylko że tam się kupy zbierają, więc warto go przesitkować. I po to to sitko jest. No to co? Teraz przechodzimy do kuleczek, wypuszczamy je. Tak? Chcecie wyjść, Tuptuniu? Wychodzimy? Wychodzimy.
No, ewidentnie chcesz wyjść. Słodziaczku mój malutki. No dobra, to koniec.
Zawsze ogromną frajdę sprawia mi oglądanie, jak szynszyle wychodzą na wolność. Jak już zobaczą, że są drzwi otwarte, także może od tego zaczniemy. Jak zwykle to ktoś pierwszy, Fretek pójdzie się patrzeć, pewnie potem wyjdzie Arktosica. <clears throat> A więc tak, od czego zaczynamy? Przede wszystkim zaczynamy od wyrzucenia tego wszystkiego. No niestety sianko mi troszeczkę wypada z paśniczków, także efekt jest jaki jest, no dlatego warto po pierwsze, żeby zawsze sianko miały świeże w środku, bo to będzie zapobiegało, jeżeli mają dostęp tutaj, no to przecież nie będą jadły tego brzydkiego. No ale oprócz tego niestety regularnie trzeba też to sprzątać, no bo ono jest obsikane, także może być sytuacja, że jak tam nie ma, to zjedzą z ziemi i będą miały problemy żołądkowe. No a jak będziecie, oczywiście miseczki wysypane, muszę kupić chyba troszkę jakieś inne, ostatnio widziałam takie fajne, cięższe. A jak będą po prostu jadły obsikane sianko, to wiadomo. Będzie cię bolał brzuszek, maleńka. Dziewczyny jeszcze się zastanawiają. Co robisz? Będziesz biegać? Od razu możecie bardzo ważną rzecz zobaczyć. Może trochę pogonie biegniesz? Nie, nie biegniesz. Będziesz dawać się drapać, okej. Bardzo ważną rzecz możecie zobaczyć, dlaczego ważny jest duży kołowrotek. No, szynszyl przede wszystkim nie wygina sobie kręgosłupa w sposób nienaturalny. I nie ma potem po prostu problemu. Boże, Frecik, ty jesteś piękny, no jak ciebie nie kochać? Ty jesteś taka piękna? Jesteś. W ogóle to futerko już wygląda na mięciutkie, co? Kto jeszcze nie dotykał szynszyla, ten nie wie, co to miękkość. Naprawdę. No, nie wie.
Przy tej części nie ma żadnej filozofii, po prostu biorę zmiotkę, wyciągam kamień wcześniej, a biorę zmiotkę i wszystko ze zmiotki prosto do śmietnika. No i tyle, wyciągamy żwir.
Dół już jest wyciągnięty, wyczyszczony, pozamiatany tu jest. Pod spodem mam tutaj zazwyczaj taką gumową podkładkę, ale już ją wzięłam do mycia. Pamiętajcie, żeby wszystko umyć, właśnie gdzieś ten spód, jeżeli macie na przykład od jakiejś klatki czy coś, to też trzeba koniecznie myć regularnie. No i oczywiście miseczki i poidełko zaraz idą też do mycia.
Miseczki są już umyte, wszystko wyparzone. O, Arktosica idzie sprawdzić. Ważne jest to, żebyście pamiętali też właśnie o myciu dokładnym poidełka, jeżeli jest ono szklane, to żeby wypłukać, wyparzyć najlepiej, jeżeli plastikowe, no to trzeba szczotką do butelek. Ja, żeby wyczyścić poidełko, właściwie tą rurkę, posługuję się tą właśnie szczoteczką. Ona była dodana do mojej rurki metalowej, którą kupiłam i bardzo mi się dobrze sprawuje. Oprócz tego miseczki, wiadomo, do wyczyszczenia.
Dobra, już wszystko wyczyszczone. Tutaj pod spodem mam, jak widzicie, taką, może pokaż się, gumową matę. Ja ją chyba gdzieś w Ikei kupiłam, ona jest do półek czy coś takiego, żeby się nie ślizgało, ale dobrze się sprawdza, wygodnie się myje. No i też można sobie ją dociąć na odpowiednią wielkość. Tam z tyłu słyszycie, jak Tuptuś troszkę sobie... Tuptusiu, nie kradnij mi szczotki, oddaj ją. Widzicie, jaki to jest złodziej? Jezu, a jak uciekał, jak uciekał. Jak uciekałem. Jaki byłeś złodziejem. Widziałam cię. Nie jemy tego, oddaj. Złodziejaszku mój kochany, Boże, jak ja go kocham. Się nie ostrzy. Jest ostry Tuptuś. Złodziejem byłeś małym. Odpuść. Tutaj już wszystko posprzątane. Zostało tylko włożyć kamień, miseczki, wsypać żwir. Jeżeli kogoś to interesuje, to ten kamień ja wzięłam po to, żeby w lecie mogły sobie na nim stać i się chłodzić. Nie korzystają z niego, no ale kamień został. Jest taki podest, że tak powiem, dla miseczek. Wsypałam świeży żwir. Szynszyle już czekają w klatce na jedzenie, ale chyba jeszcze dam im chwilę pobiegać. Tak. Dopiero później będą mogły dostać jedzonko.
Pełen kosztorys zobaczycie w opisie, tam też są linki do sklepów, z których ja korzystam. Jeżeli chodzi o sprzątanie, to jest tak naprawdę już wszystko. Szynszyle teraz mają wybieg. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Hejka! Pożegnaj się, Arktosico.